Dzień dobry, witam Państwa, Kukuła Wojciech, Fruit Akademia. Jesteśmy na plantacji maliny letniej. E, tutaj, tak samo jak w przypadku pozostałych upraw, ważne są e, zarówno nawożenie, jak i ochrona. Mamy ten okres wczesno-wiosenny. E, widzimy, że plantacja postępuje w rozwoju, fazy fenologiczne przebiegają prawidłowo. E, mieliśmy do tej pory okres lekkich chłodów, przepadywało, tak, duża ilość opadów, w związku z czym będzie tutaj też trzeba położyć nacisk na ochronę przeciwko chorobom. Pierwszą z takich chorób w uprawie maliny jest to rdza maliny i tutaj na ten okres moglibyśmy polecić produkty strobilurynowe, które dość dobrze zwalczają te, tąże chorobę. W dalszej części będzie konieczne wykorzystanie produktów zwalczających zamieranie pędów maliny. Ma ona szczególne znaczenie troszeczkę w późniejszym okresie, natomiast warto już pomyśleć o doborze środków, o schemacie postępowania. Z doboru produktów mamy tutaj tiofanat metylu chociażby, czy produkty zawierające pirymetanil. Pirymetanil dodatkowo zwalcza szarą pleśń, natomiast nie jest to okres dedykowany dla tej choroby i dla tego produktu, z uwagi, że mamy jeszcze, jesteśmy przed okresem kwitnienia, a to właśnie w okresie kwitnienia szara pleśń sieje postrach wśród plantatorów. Jeżeli chodzi o nawożenie, zwróćmy uwagę na kondycję liści. Mieliśmy, tak jak już powiedziałem, ten okres niższych temperatur, co skutkowało zahamowaniem pobierania składników pokarmowych. I tutaj zwróćmy uwagę na liście, które mają przebarwienia takie fioletowe na brzegach, co wskazuje na to, iż brakuje im troszeczkę fosforu. W związku z czym tutaj warto by było rzeczywiście podkarmić te rośliny fosforem. Mamy w tyle głowy okres tak zwany zimnych ogrodników. Na plantacjach roślin jagodowych można by było, a nawet trzeba, wykorzystać produkty, które nam niejako przygotują rośliny do tych spadków temperatur. I tutaj jednym z produktów może być produkt algowy, biostymulator Kelpak, który dedykujemy do upraw maliny, truskawki i innych roślin jagodowych, chociażby borówki, tak żeby rzeczywiście wzmocnić tutaj roślinę na okres przed kwitnieniem. Jeżeli jest w okresie kwitnienia, wzmacniamy tutaj, stymulujemy zawiązywanie kwiatów. I tutaj mamy wtedy podwójne działanie.
Jeżeli chodzi o postępowanie po przymrozku, bo wiadomo, że mniejszy lub większy on może wystąpić, może wystąpić lokalnie, ta jego siła, ta siła uszkodzeń może być na różnym poziomie, niemniej moglibyśmy tutaj w uprawach roślin jagodowych również wykorzystać produkty aminokwasowe po wystąpieniu przymrozków, które będą nam wpływały na przyspieszenie tego regeneracji, rege-, tej regeneracji samej rośliny. W związku z czym jednym z takich produktów mógłby być produkt Naturamin W S P, który jest produktem aminokwasowym. Są to aminokwasy roślinne, charakteryzujące się wysoką em, koncentracją proliny i seryny w tym aminogramie y, dostępnych aminokwasów, co odpowiada z jednej strony właśnie na, em, tą, za tą regenerację, a z drugiej strony, strony za poprawę, em, zawiązywania też. W związku z czym nie bójmy się wykorzystać też tego produktu. Produkty zarówno Kelpak, jak i Naturamin spokojnie możemy łączyć z ochroną fungicydową, dzięki czemu otrzymamy tutaj, em, przy jednym zabiegu, em, możliwość i nawożenia, i biostymulacji, e, i również ochrony. Jeżeli chodzi o, e, ten okres, e, i dzisiejsze spotkanie, to wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam, e, po więcej szczegółów, jeżeli chodzi o zalecenia nasze, na portal Fruit Academia. E, tam zamieszczamy szczegółowe wytyczne, jeżeli chodzi o wszystkie gatunki roślin sadowniczych. Dziękuję, do widzenia.